Let's do the sleep, let's do this, you me 誰を見た Kiss my leg, forest no you feel da メファレメシ
Ile?
Siemanko. W ogóle trzeba.
Siemaneczko, ziomeczki.
W nowym odcinku z poziomu bez psów, ale super.
Poprzedni level.
O, picie.
<clears throat> Poszedł niepamięć. Jak tam ten level przeszedłeś w ogóle?
Zrzucisz mi na mój telefon?
No raz. Jak te psy były, to
W puszkach.
łapałem je do drzwi, jak biegły, to zamykałem drzwi, jak odchodziły, to po prostu leciałem dalej i szukałem bezpieczników. <clears throat> Poszło w końcu. Ogólnie to kurwa tak. Na chwilę sobie dosłownie odpaliłem tego save'a, to jak pójdziemy tutaj właśnie, to będzie giga wielki hall. Ale tam jeszcze jak się cofniemy, są jakieś kurwa małe pokoiki, małe, bardzo ciasne korytarze, w których nie byłem.
Jezu, jak wielkie.
Więc nie wiem kurwa, gdzie my chcemy iść.
To jest zamknięte.
Ta.
No to taka gra, żeby...
O, tu otwarte. O, tu coś znalazłem.
Batona mam.
Ej, gdzie jesteście? Ole jebło. Znalazłem jakiś dziwny pokój z windą.
Żeby, że tu już jest wyjście.
Bardzo możliwe, ale przepierdolę pokoje, bo coś może będzie.
O, ulica tu jest. Ty.
Znaczy,
Tunel.
dziwny pokój z windą, w tym pokoju jest ta drabina.
Ty, jak tu wejdziemy wszyscy, to się wczyta ten tunel. To tu byliśmy już. Teraz
Czekaj na mnie.
Nie wiem, może byłoby wejść.
wyjdziemy innymi drzwiami.
Możemy wejść, albo możemy się cofnąć, bo tam mówię, widziałem jeszcze...
A winda, no to sprawdźmy tą windę.
Czy ta winda jest nieczynna, bo tam jest winda. Znaczy,
A.
No chodźcie wszyscy tu.
tfu, w windzie jest kurwa drabinka, ale tam jeszcze wcześniej mamy pokoje, o których nie patrzyliśmy.
Okej.
No.
O.
I wczyta się ten tunel, co byliśmy ostatnio.
A?
Ta, i pewnie musimy znowu iść do tego pokoju i załadować ten.
Do którego my teraz wyszliśmy?
A chuj wie. Ty, a tu jest wejście do tamtego.
No tak, i tutaj będziemy musieli załadować kolejny poziom na kompie.
Bo każdy, chyba teoretycznie każdy ten chyba jest jeden poziom, tak teoretycznie myślę.
To kto tam ustawia kompa?
Komp jest ustawiony. W sensie ja się loguję.
Dużo poziomów.
It will you?
A czekaj, te każde drzwi to są chyba oddzielny level.
Jakie jest hasło do tego kompa? Jak się stąd wychodzi, kurwa? Mi się zbugowało.
Jestem zawiedziony 7, ale nie było 2-1.
Idę do ciebie.
Ale właśnie widzisz,
To są nasze drzwi?
to są nasze, bo to właśnie stąd teoretycznie przyszliśmy.
Ej, bo mi się
Czy jesteśmy na poziomie czwartym?
Potrzebujesz hasło?
<clears throat> gierka mi się zawiesiła chyba, bo nie mogę wyjść z kompa.
No i...
O.
O, wyszło.
Hasło to it hard you.
Hmm?
Przeliterować?
It, card, weszło. Pipe Dreams, Electrical Station, Abandoned Office. A czyli mamy kurwa teraz trzy do wyboru chyba.
Nie no, Abandoned Office byliśmy przed chwilą właśnie.
A nie. Run. Tak. Dobra, odpaliłem nam gate. Teraz powinniśmy móc odpalić nowy ten.
Żabka.
<clears throat> Sam gdzieś Biedronka.
Tak?
I co, gdzie wy jesteście?
Ekspres.
Tu jest. A, stąd wyszliśmy.
Tak, my tylko wchodzimy, bo nie da się żadnych pokoi nie otworzyć chyba. A nie, jest otwarty ten, dobra.
A to czekaj, a może...
A też tu byliśmy wcześniej. Tu jest ten kolejny.
Jaki numerek jest? 4.
Ale ja sprawdziłem każdy pokój, tylko ten jest otwarty i ten główny.
A te 37 to nie będzie, że 37 level?
To musimy się cofnąć tutaj chyba.
No musimy się cofnąć tu, po to to otwieraliśmy.
Ja... To go. Okej, no bez kitu.
A dobra, bo to może być taki bufor między levelami.
Ta.
No jakieś coś takiego właśnie to jest. I teraz tam się coś otworzyło.
I...
A, to może ta winda się otworzyła.
O. Może... Zbierajcie te itemy, kurwa, bo ten sok daje boosta do speeda.
No, dropniesz mi latarkę.
Masz.
O. No. Inwentory.
Stąd wyszliśmy wcześniej i tam były...
Tak.
Czekaj, bo tutaj mamy tą windę śmieszną. Sprawdźmy. Nie, ona jest dalej zamknięta.
A wracamy do tego, skąd przyszliśmy, no.
No i tam mamy jeszcze w ogóle pokoje, do których nie szliśmy.
A, bo ona znaczy jest otwarta, ale...
Ale jest ta... Jak to się nazywa? Kurwa, drabina. Skąd my wyszliśmy wcześniej?
Stąd. Stąd.
Nie.
Tak.
Nie.
Tak.
Nie stąd.
Stąd gdzieś.
Stąd.
A tutaj, o. I tu w lewo nie byliśmy. Tu są jakieś cienkie takie korytarze strasznie.
Byliśmy.
Nie, tu w tych drzwiach nie. Tutaj nie.
A, w tych cienkich nie.
No tutaj nie byliśmy. Ja o tym mówiłem wcześniej.
Nie, dobra, tu nie.
O, picie. Właśnie, kurwa, bo ja nie mam sanity w ogóle.
Ja jestem w stołówce.
To się... A, ja mam max.
Ej.
Przepraszam, że to powiedziałem. Ja pierdolę. Co za książka?
Nie można z tymi drzwiami nic zrobić.
Weź skopa jebnij.
O kurwa, da się kupować picie w tym.
O no.
Ty no?
Co ty pierdolisz?
Jedno krzesło.
Czekaj, tu jest jakaś kombinacja tego.
Tak.
Ej, trzeba może jakąś monetę kupić, wiesz? Znaleźć.
Ile jest krzeseł tutaj?
Jak A nie tu.
Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, siedem.
Kurwa.
To poproszę 7 krzeseł.
A, tak. Ile, dobra. Ile jest dystrybutorów na wodę? 3.
Żaden nie działa.
A ile jest...
Raz, dwa, trzy, cztery.
Nie, nie, nie. Dystrybutorów na wodę jest.
Cztery.
A.
Ile jest książek?
Książek jest tak.
Raz,
Kubki książek?
Raz, dwa, trzy,
Raz,
cztery, cztery.
cztery, pięć jest.
dwa. Ale są dwie kubki książek.
A.
A nie, nie, nie.
A, dobra.
Kupek książek ile jest?
Czekaj, kurwa, tych dystrybutorów na wodę jest 5. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć.
Okej.
Książki są dwie.
Znaczy chodzi o kubki książek.
Dwie kupki.
Nie.
No, dwie kubki książek. Z krzeseł jest raz, dwa, trzy,
Zostawiłem tutaj.
Tutaj są...
cztery, pięć, sześć, siedem.
Ej, otwarło się.
O.
Działa. O kurwa.
I jeden stolik. O chuj. Fajne. O, komputer tu jest, kurwa.
To. Bez kitu.
Co to jest za soczek?
A nie da się go.
To chuj.
Ten soczek, on ci daje jakiegoś boosta do speeda.
Patrzcie na zegarek. Patrzcie, co robi zegar na ścianie. Jakoś zapierdala czas.
Gdzie pan
<laughs>
Lol.
Nice. A ja bym sobie napił się tego soczku dla testów.
Haha, nice.
Lubisz sok?
My clock.
Pierdalam szybciej? Ulu, ja lecę, kurwa.
O, sok.
Idźcie.
Już nie ma.
Sprawdzajcie to sanity, bo szkoda by było.
Kurwa, ile soku? Woda, ja pierdolę.
O, Energy Bar.
No, te energy bary nie wiem, jak działają, jakoś nie.
Paniki dają.
Też?
Tak.
Latarka. Chuju, mam bardzo dużo w ekwipunku. Energy bar. Trzeba się zaopatrzyć w te wszystkie itemy, które tu są, bo...
No coś się odpierdoli już od.
A, mam pełny ekwipunek, kurwa, to wywalam jedną latarę.
Gra daje apteczkę.
Mam kolejne przejście.
Gdzie?
W drzwiach stoję i skaczę.
Spojrzeliście wszystkie te boksy? Bo to warto...
Nie jeszcze, no ten jeszcze jeden został.
Chociaż warto było to rozdzielić, żeby każdy miał porówno.
To gówno.
Czy ktoś wypierdoli.
Mam 3 picia, 3 batony, 1 sok.
No ja mam 5 pić, dwie latarki, dwa soki, dwa batony.
No ja mam dwa soki, jedną wodę, jedną latarkę.
Wyjdzie.
Ja mam 3 soki, wodę i 2 batony.
To wypełnijcie
Latarka tu leży.
Złodziej.
ekwipunek po prostu, żeby był pełny i potem się będzie wywalało te mniej potrzebne. A co tu się dzieje dalej?
Ja biorę tą latarkę w razie W.
W pokojach? O.
To znowu jest komputer?
A tu.
No te komputery nie
Ale one nie działają.
Które są?
działają. Gdzie mamy iść?
O nie!
Reset K.
Znowu coś...
Tu, ja tu nie wchodzę.
Znowu coś będzie trzeba robić.
W sensie?
Susi.
O Jezu, reset the camera. No to już się zapowiada, że tam będzie jakieś gówno nas goniło.
No.
A, pierdolę.
No to bij.
Piwa. Czerwony.
Wszyscy są, wszyscy są. No to git.
Jesteśmy.
Boję się.
Zamykamy drzwi.
Zostaw może otwarte, bo tam jest jakiś safe zone.
No i
Skąd wiesz, że safe zone?
Nie wiem, domyślam się.
Tu nie ma sygnału.
Chuja tam, kurwa, nie safe zone.
Kurwa, blokujesz.
Osiku.
A tu są, czy my musimy omijać kamery czy coś? Bo tu jest kamera, ona się kręci, patrzcie.
Ej, bez kitu!
My chyba te kamery musimy omijać.
Tak, <laughs> to miałby sens.
A czekaj, jak kliknę reset kamera, to one się nie
No właśnie.
Właśnie, ja tam polecę.
było.
Weź, pokaż reset.
Mów, jak klikniesz.
Na to.
Klikłeś?
Zatrzymała się.
No, stoi w miejscu. Ale tu można
Ta,
To teraz
ją tym
zostań.
trzeba jakoś...
pomieszczeniem.
Nie, rusza się.
A czekaj, weź kliknij jeszcze raz za chwilę.
Kliknij teraz reset, jak się rusza.
Nie, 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 chodzi o to, żeby zobaczyć, czy na czerwono się świeci.
Ale ja widzę.
Klikaj reset.
No klikam.
Ona się cofa na swoje miejsce znowu.
A, dobra. To może się ona wyłączy.
Nie. Raczej nie.
Nie, po prostu ustawienie resetuję.
Tu można przejść naprzód.
Wiecie, co mi się wydaje,
Tu nie wiem, kto w drzwiach stoi.
że tam, w tamtym, gdzie tam kamera naświetla na tamte drzwi,
O, tam jest kurwa kolejna kamera w rogu. Nie wiem, co się stanie, jak tą kamerę kurwa złapiemy.
Możemy sprawdzić.
A tam są jakieś drzwi, ja bym tam poszedł.
No to może niech Kluk zresetuje tą kamerę.
No to jak coś to ja.
resetować kamerę i szybko pobiec, zobaczyć, czy tamte...
Dobra, to ja tutaj przy resecie to mówcie, kiedy chcecie.
Jak kto wszedł do tych drzwi tam, gdzie kamera się patrzy?
Ja.
Poszedł.
Bo nie patrzyła się akurat.
No to...
Jak będzie się patrzył.
Czekaj, kliknij reset, Kluk.
Klikam. Kliknąłem.
Ona dalej się świeci na czerwono.
No bo jej nie resetuję, po
No to coś innego.
Dobra, Bosek, wybiegaj, wybiegaj.
prostu chodzi o ustawienie.
Ona się patrzy w lewo.
Mogę?
Tak.
Kit.
Było coś tam?
Nie. Pusty pokój. Ale tutaj jest kamera centralnie po lewej, za tym winklem, na daleko.
Ja mam tam stać, czy...
Nie ma.
Jest. Tutaj, przed nami, tam gdzie się patrzymy.
Mam stać przy kamerach, czy iść do was?
Rusz się.
A to nie widzi nas.
Tu po prawej teraz jest jakaś kamerka.
Nie ma.
No jak nie ma, kurwa, jak jest, widzę tu kamerę, jak się kręci.
No i...
Można przejść.
Teraz się patrzy w nas. No nie wiem, kurwa, czy my możemy, czy nie. Możemy stestować i wejść w tą kamerę.
Gdzie ona tam, ty ją widzisz?
Tu po lewej teraz jest. No kurwa mać, no.
Chyba chuj w to.
Jest, no dobra, tu. Przeszedłem.
Może na kucaka tej. Jak tym było w tym party roomie.
Chuj go wie, co tutaj się dzieje. Ona się patrzy na nas teraz kamera.
Bez kitu tam jest.
Poszedłem.
No tak.
Mogłem nawet mnie widzieć. Nie wiem.
Nie, tu nas nie widzi. Raczej.
Tu jest pusto.
Najwyżej nas coś dojebie zaraz i tyle.
Czysto.
Nic nie ma.
Tu nie ma żadnych kamer.
Tu nie ma nic.
Straszna gierka.
Spooky.
Idź.
Tu jest przejście.
Ja mam całe sanity pełne.
I tu też jest jakieś przejście. I tu są butelki z piciem.
Na speeda.
Ma kamera.
Dwie tam są.
Tu jest więcej rzeczy.
W tej ścianie, na tej.
Dobra. Po lewo jest pokój z kamerą. Łamana.
O, bez kitu tu jest kamerka.
Gdzie?
Są dwie strony.
O, jaki tu wąski korytarz.
Tu po lewej.
Nie, dobra.
Tu picie jest, jak ktoś chce.
Ja się wziąłem tam.
No jestem. Czekaj. Obraca się.
Tak, nie patrzy się teraz.
No, mam full eku.
A gdzie?
Tu jest picie.
Jest no.
Kto wszedł do tych drzwi na wprost tego pomieszczenia?
Ja.
Kamera się kręci do nas.
O kurwa. Prawie wlazłem w kamerę.
To nic nie robi.
No nie wiem, ja myślałem.
Nie no, po co ona jest?
Chuj wie. Może ta gierka specjalnie tak robi, żebyśmy myśleli, że...
Tak, troluje nas.
Troluję.
No. Nie zdziwiłbym się.
Idzie w lewo, możemy iść w prawo.
Tu jest kolejna kamera od razu, jak coś.
Tu byliśmy, bo to jest pokój stąd, którego ja wychodziłem.
Aha.
A, no to ten.
To przed nami są drzwi jakieś tam, trzeba byłoby.
Ale tu nic nie ma.
Nie ma w tych drzwiach?
Nie, nie ma nic.
Tych na wprost? Tej kamery?
Znaczy to? Których? A tam!
Jest czekoladka.
No to chuj.
No, mam miejsce w eku.
Może.
Może trzeba sklikować jakoś tą kamerę.
Nie wiem.
Chuj wie, co mamy zrobić, bo przeszliśmy całą mapkę aktualnie.
Wylazłem w tą kamerę, nic się nie stało.
Latarka tu jest, jakby ktoś chciał.
Ja mam jeszcze latarki w zapasie.
Może być, że ja dropnąłem.
<clears throat>
Dobra, to chyba wszystko przejrzeliśmy.
Ta, coś.
No nic tu więcej nie ma.
Bym się cofnął, sprawdził, co się dzieje.
Głupie to. Trzeba myśleć.
Ja się trzymam.
Mnie tam ta winda zastanawia.
No bym wszedł w to.
Ble.
I ona po prostu sobie leci.
Wejdźmy w tę kamerę tak na chama po prostu.
No wlazłem, skakałem przed nią i nic.
No też to robiłem i nic, ale może jak wszyscy wejdziemy naraz.
A może na którymś z komputerów można sprawdzić, co
Nie.
Nie da się wejść w te komputery w ogóle.
nagrała ta kamera?
Ja pierdolę!
Kurwa.
Co?
Zawału dostałem.
Co?
To ty czy gra?
Komu moneta upadła czy coś na biurku?
To było w grze w takim razie.
Mi.
A no ty kurwa.
Jesteś jebanym fiutem. Kurwa, prawie wyżygałem serce.
Robię wam atmosferę, nie?
Zapiekankę. Nie wiem, może trzeba zacząć pracować w końcu to biuro, nie?
Tak.
No ale co, my przyszliśmy dalej, tam musimy kurwa coś iść zrobić.
Rzućmy
Chyba że... Widzieliśmy tu wcześniej kamery, czy nie?
A ten
Nie ma kamer.
Nie.
komputer tu
Jest kilka komputerów po drodze.
Sprawdźmy wszystkie po prostu te boksy.
jest ksero, może trzeba coś skserować, może jakieś
Tu jest jakiś komputer.
Tak.
dokumenty ważne.
Może trzeba zszywacz w galaretce komuś schować.
No.
Chyba że zresetowaliśmy i musimy się cofnąć znowu do tego biura głównego.
Spróbujmy.
Albo może trzeba wyrwać recepcjonistkę.
Albo...
Nie no, mi się wydaje, że nie może to być takie ciężkie, szczególnie, że ta zagadka z tymi dystrybutorami wody.
Ale nie byliśmy tutaj, poczekajcie.
Gdzie ty jesteś?
W tym w boksach, czy...
Trochę dalej, cofnijcie się trochę. Cofnijcie się, jak skąd przyszliśmy.
No i poszedłeś w lewo czy w prawo?
Cofnijcie się, to...
No.
Tu nas nie było w ogóle tych.
Stąd przyszliśmy, to był startowy.
O kurwa, a tak? A rzeczywiście.
Tak, to był startowy, no tak, jak zaczynaliśmy nagrywanie, to tutaj startowaliśmy.
Pewny jest. No ale no to... Nie gra.
Może coś się w tym tunelu zrobiło, bo może gra chciała, żebyśmy najpierw poszli w te korytarze, a na końcu w tunel.
No właśnie.
I może trzeba pójść do tunelu teraz.
Może?
A tu byliśmy?
Tak.
Byliśmy.
Tak, kurwa, no.
Siedzi kurwa naćpany.
Nie, myślałem, że takie samo drugie pomieszczenie jest, nie?
Nie wie, gdzie się znajduje.
W jakiej czasoprzestrzeni?
Na tej gęstości.
No i dobra, to jest tunel, hono.
Tak, tu się załaduje coś.
Może.
Tam latamy, jak nie wiem co.
Dobra, co, to był pokój 4. No możemy sobie wrócić, spoko.
Tak, no ja go już otworzę.
No dobra, a komputery? Pojawiły się jakieś pliki? Nie wiem, nagrania z kamer czy coś.
Ej! Właśnie.
Jakie było hasło? It hurt you.
It heard you.
It... <clears throat> Gate, pipe, electronic, abandoned office. A, no sanity danger na tym poziomie. Gate exe. Run. Unlock the higher security gates, proceed with nobody. Ale to gate'a kurwa otwieraliśmy do tych kotków śmiesznych.
Może tam coś nowego będzie po prostu.
No nie, nie wydaje mi się.
Wiesz, możemy sprawdzić.
<clears throat> Empty office building 2 is almost complete void.
Są poblokowane, to...
Ale na tym kompie nic się nie zmieniło.
To dlaczego... Możemy tu wracać, to jest pojebane.
Ale tu...
Ej, w ogóle kurwa okna na tym poziomie z Office'em to jakieś pułapki.
Dlaczego?
Jakie okno?
Napisane tak, masz, no jak wejdziesz na poziom na tym kompie i masz opisy tych poziomów, które przerobiłeś.
Znaczy ja nie miałem kompa, żeby się dobić. Były zajęte.
Jak?
Cztery są przecież w tym pokoju.
A nie, a nie, są cztery, bez kitu.
Ale...
Ty, ale na moim tu nie było danych, jest tylko...
Na moim jest tylko level 0 i garage.
No, to ty masz kompa bardziej rozbudowanego.
Pokaż nam streama.
Serio?
Może dlatego, że ty przeszedłeś ten level wcześniej.
Tak, ty masz.
Nie no, ale...
Ja mam tylko level 0 i garaż.
Tak samo.
No, bo przeszedłeś poziom.
Aj, kurwa.
Ale kurwa...
I ci się pliki odblokowały.
Pipe Dreamsy zrobiliśmy razem. To robiłem ja.
Pokaż ten apal.
Może po prostu jedna osoba może tylko mieć wszyscy cały dostęp.
Gate otwieraliśmy, żeby były te śmieszne kotki, co biegaliśmy od miejsca do miejsca, jak gasło światło, a tutaj masz na samym dole. Any windows that have not been blocked out are considered
Pokaż to.
Cofnijmy się teraz do tego może.
traps.
Kurwa, nie wiem.
Kurwa, naprawdę teraz?
I